Cześć moi drodzy, z tej strony Paweł z kanału sixty-four bit Review. Oj, długo żeśmy się nie widzieli, oj, długo żeśmy się nie widzieli, ponad roczna przerwa na kanale, ale słuchajcie, wrócimy z nowymi odcinkami. Niestety sprawy zdrowotne sprawiły, że musiałem nagle, nagle zniknąć, jak i nagle się pojawić. Wracamy z nowymi odcinkami. Dziękuję za wszystkie suby na kanale, bo nazbierało się ich przez te ponad rok prawie już tysiąc, więc dziękuję za zaufanie udzielone mojemu kanałowi. Jakie nowe tytuły będziemy grać? Słuchajcie, nie zdążyliśmy skończyć, niestety nie będę mógł skończyć ostatniej serii, która miała miejsce na kanale dotycząca Alexa. Niestety nie będę mógł skończyć odcinków związanych z X COM-em, gry, która jest jedną z moich bardzo ulubionych gier. Będę prawdopodobnie zaczynał po prostu nową serię z nowymi, nowymi postaciami. Mam nadzieję, że dołączycie, że są jeszcze fani X COM-a na moim kanale. Jakie nowe tytuły? No, sporo gier nam się zrobiło tutaj na rynku przez, przez ten czas. Część miałem okazję, okazję pograć i są już tytuły minione, do których raczej wracać nie będziemy. Natomiast tytuły, które mnie teraz wciągną, na pewno, słuchajcie, we wrześniu ruszymy z Phoenix Pointem, gry twórcy pierwszego U F O. Już mam ją zakupioną w, przed, w przedsprzedaży, oglądałem sobie i rzeczywiście zapowiada się bardzo ciekawie. Będzie chyba e, uzupełniała te wszystkie braki, które miał X COM, czyli e, braki w wielości uzbrojenia, które możemy wykorzystać w tym, jak możemy tworzyć nasze postacie, jak wykorzystywać ich zdolności na polu, na polu walki. X COM robił to dobrze, ale mam wrażenie, że oglądając, a mam wrażenie, że i wy też oglądaliście to, co Phoenix Point nam próbuje tutaj przyszykować. Macie na to, na ten tytuł, na ten tytuł ochotę, więc zarządzamy sobie taktycznie i strategicznie na polu walki i za pomocą geowidoku. Z tytułów fajnych, w które miałem okazję grać i których będę chciał Wam pokazać, to jest Subnautica. Moi drodzy, Subnautica, jeśli dobrze pamiętam, zdobyłem ją na Epic Store za free była, jako taki przyciągacz. Nie będę tutaj wdawał się w dyskusję, czy Epic Store jest dobrą platformą do dystrybucji gier, czy to, co robią, jest w porządku, bo robią rzeczy, które są fajne, ale robią też rzeczy, które są niefajne, jak na przykład brak recenzji przy grach, co jest raczej świadomym wyborem tej, tej platformy. Natomiast fajnie, że dzielą się z twórcami większą częścią pieniędzy niż robił to Steam. Ale nie wdawajmy się w tę dyskusję, bo to są nasze własne, prywatne wybory, które decydujemy, którym, których dokonujemy za pomocą naszych własnych portfeli, kupując bądź nie kupując danych, danych tytułów.
W moje ręce wpadła ostatnio Close to the Sun, z której zrobiłem, um, zrobiłem recenzję, która być może już ukazała się na kanale albo ukaże się zaraz, zaraz na dniach. Natomiast nie wiem, czy chcielibyście Close to the Sun oglądać. Może jeśli, jeśli, jeśli będzie, będą takie prośby, to nakręcę Close, Close to the Sun, bo to jest tytuł z taką um, fajną fabułą, ale nie do końca dokończoną, z, ze sporymi mankamentami, które wynikają z budżetowości tego tytułu, więc nie, nie wiem, czy Close to the Sun będzie, będzie u mnie na kanale. E, moi drodzy, Satisfactory. Satisfactory, kto nie grał, kto nie grał, ten niech zagra, bo budowanie własnych fabryk jest naprawdę wspaniałe. Gra we wczesnym, we wczesnym dostępie w cenie około osiemdziesiąt złotych na Epic Store. Polecam, naprawdę, wciągnęliśmy się z tą, gramy z synem. Gramy też w Astroneera sobie z synem razem. Załapałem, powiem Wam, że też cyfrową dystrybucję Talizmana Magii i Miecz, więc może <laughs> wej-, wejdziemy po koronę władzy. Jeden z odcinków Wam pokażę, że planszówka w formie cyfrowej jest całkiem, całkiem fajna. Wrócimy jeszcze z, z jakimi tytułami mógłbym do Was jeszcze tutaj, z jakimi tytułami mógłbym jeszcze tutaj do Was wrócić. Mam trochę tych, mam trochę tych gier, wygrzebałem też jeszcze trochę starych, starych gier. Przed tym jak zniknąłem z kanału obiecywałem um, Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth, um, więc e, mam ją nadal na pulpicie. Komputer nie chorował, ja chorowałem, ale gry dla mnie przetrzymał. Mm, więc wrócimy jeszcze z kilkoma tytułami. Moi drodzy, e, witam się z Wami, bardzo miło Was przyjemnie znowu, e, znowu zobaczyć. Dziękuję, tak jak mówiłem, za wszystkie suby na kanale i będziemy wracać, e, będziemy wracać do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli w moim przypadku jedzenia i grania. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.